Ciekawy jesteś poziomu glukozy po zjedzeniu rosołu z makaronem, ale orkiszowym, a nie takim kupnym pszenicznym. Ja jestem ciekawy. Już wcześniej pokazałem, co się dzieje z poziomem glukozy po zjedzeniu tego zestawu, ale z makaronem takim typowo pszennym, z 70 gramów na 100 masz węglowodanów. Teraz pani Renata przesłała mi makaron własnej roboty, orkiszowy. Nawet tutaj poprosiłem o etykietkę. No, 62 na 100 węglowodanów. Błonnika 6 gramów, białko 13. No wygląda to lepiej, ale nie jest jakąś rewolucją. Więc zobaczymy, czy będzie rewolucją po zjedzeniu, strawieniu w moim tu żołądku. Żadnego mięsa, żadnej marchewki, ilość odmierzona. Mam już wyniki. Zobaczmy wykres krzywej glukozowej u mnie, jak to wygląda. Plus 43. Tak. Zobaczmy, przewinimy tą rolkę trochę na prawo i zobaczmy, porównajmy makaron pszenny, makaron orkiszowy w rosole. Praktycznie to samo. Tu mamy 45 do przodu, tu mamy 45 do góry, tu mamy 43 do góry. Praktycznie zero różnicy. Tak jak wcześniej w moim filmie wspominałem. Troszeczkę się tak oszukujemy. Podczas procesu produkcji ta mąka została okrojona z błonnika. Najlepiej, jeśli już mamy i próbujemy cokolwiek robić, pełne ziarno, czyli jak chleb, pełne ziarno, niech te ziarna widać będzie, a nie mąka, która jak już jest obrabiana, mielona, jest pozbawiana tego, co jest najlepsze dla nas. I nie ma co się oszukiwać, czy to mąka będzie ciemna grahamka, czy mąka orkiszowa, czy mąka siaka owaka. Mąka zmielona jest słaba dla nas i będzie ten skok glukozy, tak czy siak. Może piątkę ubijemy, dziesiątkę ubijemy, jest mało, ciągle mało.